Wielka wyprawa maluchów, jedziemy do Monte Carlo e, już niebawem, jeszcze trochę wcześniej e, wystartujemy w Kenii. E, Coś niesamowitego, ponieważ dodatkowa motywacja, zbieramy pieniądze e, dla dzieci, dla osób poszkodowanych, dla dzieci poszkodowanych w wypadkach komunikacyjnych. Jest to też dla mnie podróż sentymentalna, ponieważ swoje starty zaczynałem od jazdy właśnie maluchem. Z różnym skutkiem na początku, raczej, raczej było szybko, czasami za szybko, ale szybko też później zacząłem wygrywać. Czas reakcji, szybkość jest ważna w tym, co robię. Tutaj szybko będziemy pomagać. Właśnie podczas tej wyprawy będziemy realizować wiele celów. Dodatkowym celem również jest to, żeby edukować, co zrobić, żeby zapobiegać wypadkom komunikacyjnym. Cieszę się, że mogę wziąć w tym udział, że jestem ambasadorem, jednym z ambasadorów tej akcji i będę cieszył się każdym metrem trasy.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.